Poranne bieganko z przerwą na espresso w takich oto okolicznościach przyrody. Jak mi ktoś powie, że Chorwacja nie jest piękna. Droga wcior, ale piękna. To jest taki deptaczek wzdłuż morza, którym sobie biegam. Tam jakiś wizerek ląduje, a my pojutrze będziemy wylatywać. To są jak zwykle pyszne lody. Gościu daje ogromne gałki. Gałka trzy euro, ale wielkościowo to jak dwie gałki w Polsce. Albo nawet trzy. Dzisiaj patelnia. Słoneczko. Ani jednej chmurki na niebie. Piknie. Piknie. Po prostu piknie. O, to tam nad czym teraz jest samolot, to to jest Trogir. A za chwilkę będzie lądował na lotnisku, to się nazywa Split, ale ono jest tak naprawdę bliżej Trogiru. O, teraz go powinno być widać, bo się słońce odbija od samolotu. I tam jest zaraz lotnisko. Dosłownie dziesięć piętnaście minut taksówką na kemping. Super miejscówka. Pięknie. Dobra, lecimy dalej.